Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w materiale, w którym pokażę wam 7 zakazanych na świecie aplikacji na telefon. Jeżeli dzisiejszy film wam się spodoba i będziecie chcieli widzieć więcej zakazanych rzeczy na moim kanale, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Umówmy się, że jak pod tym odcinkiem pojawi się 10 tysięcy lajków, ja od razu biorę się za nagrywanie dla was kolejnego odcinka z zakazanymi rzeczami. Także zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu, walnijcie obok dzwoneczek, zaobserwujcie mój profil na Instagramie, dodajcie mnie na Snapchacie, a ja tymczasem przechodzę do pierwszej zakazanej aplikacji w dzisiejszym odcinku. Pierwsza aplikacja, o której chciałbym wam powiedzieć, jest to aplikacja zatytułowana I am Rich. Jak sama nazwa wskazuje, jest to, a właściwie była to aplikacja przeznaczona tylko i wyłącznie dla bardzo bogatych osób. I faktycznie osoby, które posiadały tą aplikację, mogły uważać się za osoby bogate, bo żeby ją zdobyć, trzeba było zapłacić $1000. W przeliczeniu po dzisiejszym kursie jest to około 4000 zł, wtedy było to pewnie coś koło 3000, także no raczej nie każdego stać na to, żeby wydać 3000 na aplikację. Sama cena to jeszcze nic, bo cały absurd polega na tym, że płacąc $1000 za aplikację, jedyne co otrzymywaliśmy w zamian to czerwony rubin na naszym ekranie. Poza tym aplikacja kompletnie nic innego nie robiła, no i jedynym zadaniem tej aplikacji było potwierdzenie faktu, że jesteśmy osobami bogatymi. I mogłoby się wydawać, że nikt o zdrowym rozumie nie zakupi tej aplikacji, ale w ciągu kilku dni od jej wprowadzenia zakupiło ją 8 osób, z czego tylko jedna potraktowała to jako żart. Osoba ta myślała, że w ciągu kilku dni pieniądze wrócą na jej konto, ale musiała się przykro rozczarować w momencie, gdy dowiedziała się, że niestety tak się nie stanie. Aplikacja pojawiła się 5 sierpnia 2008 roku, ale kilka dni później bez żadnych wyjaśnień zniknęła z App Store'a i była to chyba jedna z najdroższych, o ile nie najdroższa, aplikacja w historii naszych telefonów komórkowych. Druga aplikacja w dzisiejszym odcinku nosi nazwę I am Poor i była to aplikacja, która powstała w odpowiedzi do aplikacji, o której przed chwilą wam mówiłem. W wolnym tłumaczeniu na język polski aplikacja ta oznaczała jestem biedny, miała ona kosztować $1, co miało spowodować, że tę aplikację będzie mógł zakupić prawie każdy. Zamiast czerwonego rubinu na ekranie miał nam się pojawić tym razem makaron, tuńczyk oraz kawałek sera, ale ze względu na całkowity bezsens tej aplikacji nigdy nie pozwolono jej trafić do sprzedaży. Trzecia naprawdę chora aplikacja, która moim zdaniem zasługiwała na usunięcie i na zakazanie korzystania z tej aplikacji, nosi tytuł Baby Shaker. Jest to aplikacja, w której naszym zadaniem było uspokoić płaczące dziecko za pomocą potrząsania telefonem. I pomimo tego, że to może wydawać się dosyć śmieszne, to aplikacja wzbudziła naprawdę wiele kontrowersji. Powodem tego było to, że w momencie, gdy dziecko płakało i potrzęśliśmy telefonem, dziecko przestało płakać, ale na jego oczach pojawiały się dwa czerwone krzyżyki. Wiele osób uważało, że oznaczają one śmierć tego wirtualnego dziecka. Wiele osób traktowało tą aplikację jako aplikację o charakterze znęcania się nad dziećmi i ze względu na naprawdę liczne kontrowersje aplikacja dosyć szybko została usunięta.
Kolejna, czwarta aplikacja, która również bardzo szybko zniknęła ze sklepów, nosi tytuł Me So Holy. W wolnym tłumaczeniu oznacza to ja tak bardzo święty i w tej aplikacji chodziło o to, że mogliśmy wybrać sobie jakąś świętą postać z wielu dostępnych religii w tej aplikacji i nałożyć na nią swoją twarz. Dzięki temu mogliśmy sprawdzić, jak wyglądalibyśmy jako osoby święte. Była to jedna z pierwszych aplikacji typu FaceSwap na w ogóle w historii telefonów i bardzo szybko została ona usunięta ze względu na to, że miała ona wielu przeciwników. Czy słusznie, czy powinien usuwać, sam szczerze powiedziawszy nie wiem, ja to raczej potraktowałbym jako coś humorystycznego, ale wiadomo, że jeśli chodzi o religię, no to wiele osób traktuje to bardzo poważnie. Piąta aplikacja w dzisiejszym odcinku, która również została zakazana, nosi tytuł sweetshop HD. Jest to aplikacja, której twórcy mieli początkowo naprawdę dobre intencje, bo chcieli oni zwrócić uwagę na problem istniejący w biednych krajach, w których produkowane są nasze ubrania. Chcieli oni zwrócić uwagę na brak szacunku pracujących tam osób, na bardzo słabe warunki, ale niestety wykonanie tej aplikacji pozostawiało wiele do życzenia. Generalnie w tej aplikacji wcielaliśmy się w rolę właściciela takiej fabryki właśnie gdzieś tam w biednym kraju i naszym zadaniem było generowanie jak największych zysków, no i oczywiście co za tym idzie, obcinanie kosztów produkcji. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie fakt, że jednym ze sposobów obcinania kosztów w tej aplikacji było zatrudnianie nieletnich pracowników. Co więcej, można było zwiększać tym nieletnim pracownikom ilość godzin, które muszą przepracować w ciągu dnia, praktycznie bez żadnego limitu, no co jak się pewnie domyślacie, nie każdemu się spodobało. Wiele osób potraktowało tą grę bardzo na serio, nie spodobało im się wprowadzenie przez twórców takich właśnie opcji i pomimo tego, że gra miała ponad 500 000 pobrań, została ona usunięta zarówno ze sklepu Google Play, jak i z App Store'a. I tutaj ponownie, nie wiem czy słusznie, czy nie, fakt, że no może nie do końca jakby poprawnie politycznie to twórcy tej aplikacji rozegrali, ale takie rzeczy się dzieją, no nie ma w tym nic złego. Są przecież również gry, w których się zabija inne osoby, w których zabija się zwierzęta, te gry normalnie funkcjonują, także nie wiem dlaczego tą gierkę właśnie twórcy zdecydowali się usunąć. Co ciekawe, ta gra dostępna jest również gdzieś tam w wersji na przeglądarki, także na waszym komputerze będziecie mogli sobie tą gierkę przetestować. Szósta aplikacja w dzisiejszym odcinku, która również została zakazana i bardzo szybko usunięta, nosi tytuł SMS Replicator. Jest to aplikacja, która powstała po to, aby przechwytywać SMS-y przychodzące na dany telefon. Przykładowo, jeżeli mieliście w ręku telefon jakiegoś znajomego, mogliście ściągnąć mu tą aplikację, wpisać w tej aplikacji hasło i wpisać tam na przykład swój numer. W tym momencie każdy SMS, który przychodził do waszego znajomego, automatycznie bez jego zgody trafił na wasz telefon i wy mogliście czytać, o co w tym SMS-ie chodziło. Aplikacja praktycznie po jednym dniu od jej wprowadzenia została okrzyknięta jako szpiegowska i twórcy musieli usunąć ją ze sklepu Google Play. Jak się później okazało, twórcy miesiąc po jej usunięciu dodali kolejną, praktycznie identyczną aplikację, z tym, że tym razem jakby lepiej się zabezpieczyli. Aplikacja ta nosiła tytuł SMS Kit Tracker i twórcy Opisywali ją jako aplikacja, która ma pomóc rodzicom w opiece nad swoimi dzieciakami. Mniej więcej tłumaczyli oni to tak, że rodzice mogą dzięki tej aplikacji podglądać, jakie SMS-y przychodzą do ich dzieci i dzięki temu wiedzieć, czy ich dziecku nie zagraża jakieś niebezpieczeństwo. Tak naprawdę do końca nie wiadomo, czy była to tylko przykrywka i chodziło po prostu o to samo, co w poprzedniej aplikacji, czy być może twórcy faktycznie chcieli dać rodzicom dostęp do ochrony swoich dzieci. Tak czy inaczej aplikacja również została usunięta, ale do dnia dzisiejszego powstaje bardzo dużo kopii tej właśnie aplikacji. Siódma, ostatnia zakazana aplikacja w dzisiejszym odcinku nosi nazwę Trapster i jest to aplikacja, która przez pewien czas była dostępna w Stanach Zjednoczonych. Była to aplikacja, która na specjalnej mapie pokazywała kierowcom miejsca postoju policji, pokazywała im miejsca fotoradarów, miejsca, w których policja przeprowadza kontrolę trzeźwości i aplikacja w bardzo krótkim czasie zyskała naprawdę ogromną popularność. Jak się pewnie domyślacie, niestety nie do końca spodobało się to tamtejszej policji i rząd nakazał usunięcie tej aplikacji zarówno ze sklepu Google Play, jak i z App Store'a. Oczywiście twórcy tej aplikacji ze względu na obawę o możliwe koszty, o możliwe konsekwencje bardzo szybko usunęli tą aplikację i niestety do dzisiaj nie można z niej korzystać. Tak w sumie od razu do głowy przyszedł mi polski odpowiednik tej aplikacji, czyli Janosik. Praktycznie w Janosiku chodzi dokładnie o to samo, czyli mamy możliwość informowania innych kierowców o tym, że w tym miejscu stoi policja, o tym, że gdzieś tam jest fotoradar. Aplikacja działa dokładnie na takiej samej zasadzie, z tym, że tylko, że w Polsce nie jest ona chyba zakazana. Także ciekawe jest to, że w Stanach Zjednoczonych ta aplikacja została zablokowana, została usunięta, a w Polsce nadal można z niej korzystać. Mam nadzieję, że to się nie zmieni, bo szczerze mówiąc, sam z niej czasami korzystam. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że taki pomysł na odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo tak jak mówiłem, 10 tysięcy lajków i lecimy z kolejnymi zakazanymi rzeczami na moim kanale. Zasubskrybujcie mój kanał, klikając tą oto ikonkę, aby żadnego nowego filmu nie przegapić. Po bokach macie dwa filmy, które w wolnej chwili możecie jeszcze obejrzeć, a z mojej strony to było na tyle. Raz jeszcze dziękuję za uwagę, życzę Wam wszystkim udanego dnia, tygodnia, weekendu, w zależności od tego, kiedy to oglądacie i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku na moim kanale.